Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Niestety KSW ogłosiło dwie, jak dla mnie, nieciekawe wiadomości. Pierwsza to oczywiście wypadnięcie Szymona Kołeckiego z gali KSW 55. Druga to ogłoszenie walki wieczoru. Powiem szczerze, kiedy dochodziły do nas słuchy, że Scott Askham będzie walczył z Narkunem, no to trochę marudziłem, bo przez długi czas tych walk o pas w wadze średniej no nie było za dużo, tak, bo Mamed robił sobie przerwy, później zwakował pas. Też odbył się ten cały turniej, no i kiedy w końcu ogłoszono nowego mistrza, no to liczyłem, że Askham tego pasa będzie bronił. Więc tutaj taka wycieczka do półciężkiej nie wyglądała za dobrze. No ale kiedy tutaj usłyszeliśmy, że jednak Askham powalczy w średniej, a jego rywalem będzie Mamed, no to byłem w ciężkim szoku, bo to jest chyba jedyny taki przypadek w KSW, kiedy o pas walczy zawodnik po trzech porażkach. No i podejmuje się walki rewanżowej z mistrzem, z którym walkę wcześniej o pas nie chciał walczyć, no i z którym też przegrał. Oczywiście były podobne sytuacje też w innych federacjach. UFC też ostatnio chyba z dwóch takich zawodników wystawiło. Na przykład Yoel Romero też walczył po porażce, ale no ta jego walka z Costą była bardzo bliska, tak? I też go zastępował, więc tutaj no ciężko też to sobie wytłumaczyć, że zawodnik przegrywa trzy walki, jedną z mistrzem, no i walczy o pas. Ja bardzo szanuję Mameda za to, jakim był zawodnikiem, niekoniecznie może w innych sprawach się z nim zgadzam, ale był zawodnikiem bardzo dobrym, myślę, że mógł mierzyć się z najlepszymi. Do tego też ja bardzo lubię oglądać weteranów, chcę, aby cieszyli nas swoimi walkami jak najdłużej i życzę im też jak najlepiej, bo po prostu no darzę ich dużym szacunkiem, ale ten raz muszę powiedzieć, że jest to bardzo nieciekawe zestawienie. Gdyby pierwsza walka Mameda ze Scottem była takim pojedynkiem, który naprawdę moglibyśmy oglądać bez końca, na przykład tak jak to było w walce z Sakurajem, no to wiadomo, że taki rewanż fajnie byłoby zobaczyć. No też tak było na przykład przy okazji tej walki z Tomkiem Narkunem, też to był ciekawy pojedynek. Ale myślę, że właśnie ta walka Mameda ze Scottem była bardzo nudnym pojedynkiem. Może też dlatego, że oczekiwaliśmy tutaj groźnej i trudnej walki dla Mameda. Okazało się, że było zupełnie odwrotnie i ten pojedynek no trochę pokazał, że czas nie omija żadnego zawodnika, w tym Mameda, który został po prostu wyleżany i przez te 15 minut nie potrafił znaleźć na to recepty.
Dodatkowo jeszcze chwilkę temu Mamed o pas walczyć nie chciał, mówił, że nie walczy często, więc nie chce blokować pasa. Teraz zmienił zdanie. Mamed jest inteligentnym i sprytnym zawodnikiem i myślę, że nie o pas chodziło, a o dystans walki. Jego najsłabszym punktem zawsze była kondycja, więc pewnie nie chciał sobie fundować dłuższej walki, a okazało się podczas tamtego pojedynku, że te dwie dodatkowe rundy mogłyby tutaj Khalidowowi dać tak naprawdę więcej czasu na pokonanie Anglika i pewnie też tego później Mamed żałował, ale przede wszystkim Scott Askham zaszedł Mamedowi za skórę, podobnie było z Tomkiem Narkunem, też Mamed po walce z Tomkiem rewanżu nie chciał, a po kilku wywiadach żyrafy zmienił zdanie. I tutaj no też tak było, więc celem Mameda jest przede wszystkim pokonanie Anglika, ale myślę, że bardzo chce mu ten pas odebrać, bo przecież mogliby zrobić walkę rewanżową na dystansie 3 rund, a jednak Mamed zdecydował się na walkę o pas, o który no jeszcze walkę temu nie chciał walczyć. Oczywiście Mamed stoczył tyle walk w KSW, że troszeczkę nie wypada go się tutaj czepiać, bo wiadomo, że swoją pozycją w KSW może troszeczkę więcej, ale w momencie, kiedy mamy niepokonanego Cezarego Kęsika, kiedy możemy powrócić do Drikusa Duplessisa, czy nawet sięgnąć po nazwisko w postaci Tomka Drwala, który jest teraz po wygranej, no to wiadomo, że to wszystko wyglądałoby lepiej, bo gdyby Mamed no nie miał stoczonej tej ostatniej walki, tylko przystępowałby od razu po tych dwóch walkach z Narkunem, no to jeszcze można powiedzieć, że no walczył i przegrywał w innej kategorii. Pas wagi średniej no też nie stracił, tylko go zwakował, więc mógłby taką walkę dostać. Ale no Mamed właśnie taką walkę z Anglikiem miał, o ten pas nie chciał walczyć, też taką walkę przegrał. No i tego rewanżu nie powinno być, tak? Przynajmniej z tego względu, że Anglik posiada pas, gdyby go stracił, no to mogą robić rewanż, trylogię pod rząd, no bo to będzie ich sprawa, tak? A tutaj na tym, że właśnie Mamed walczy o pas, cierpią inni zawodnicy. W taki sposób KSW straciło Wagnera Prado, który później, nie dostając tej walki o pas z Tomkiem Narkunem, szukał walk poza KSW, no i się nam też wykruszył. Ten pojedynek no po prostu kuje w oczy, tak? I tutaj no też wiemy, jak wyglądała ich pierwsza walka. Na pewno jest duża szansa na powtórkę z rozrywki, choć akurat na przykład Mamed do rewanżu z Sakurajem wyszedł w dużo lepszej formie. Pytanie, czy faktycznie Mamed był wtedy tak zmotywowany, czy może już wiek Japończyka spowodował, że troszeczkę te ich formy się rozjechały, ale na pewno żaden pojedynek nie zmotywuje tak Mameda, jak właśnie starcie ze Scottem Askhamem, więc też po części rozumiem KSW, że chce tutaj, aby Mamed zaprezentował się w możliwie jak najlepszej formie.
Ale z Drwalem też tam wielkiej miłości nie ma. Jak dobrze pamiętam, panowie sobie zarzucali unikanie wspólnej walki, zestawiano ich kilka razy, a kiedy jest możliwość ich konfrontacji, no to tutaj KSW za bardzo się z tym nie śpieszy, a wiadomo, że Mamed jest takim typem zawodnika, który po kolejnej przegranej walce może pożegnać się tutaj z dalszą karierą, tak, bo dwie porażki z Narkunem i Askhamem za dobrze nie będą wyglądać, no a Mamed zawsze chciał być najlepszy, więc no, kolejna porażka to będzie bardzo duży cios dla jego kariery i właśnie ja bym mu takiej trudnej walki, czy nawet porażki zaoszczędził i próbowałbym go odbudować w walkach ciekawych dla kibiców, które też walki mogłyby przedłużyć jego dalsze życie w KSW, tak, bo jeśli przegra 4 walki pod rząd, no to wiadomo, że każdy może się załamać, ale jeśli przytrafią się 2-3 wygrane, no to też wiadomo, że zawodnik będzie na to patrzył zupełnie inaczej. Też musimy pamiętać, że Borys Mańkowski był w podobnej sytuacji i on akurat powoli się odbudowywał, a Mamed jednak ciągle mierzy w ten top, więc fajnie, aby na tą chwilkę się zatrzymać i sprawdzić się na przykład w takiej walce z Drwalem, Michałem Materlą, czy na przykład jakimś zawodniku po UFC, Hector Lombard na przykład był otwarty na angaż w KSW, więc czemu by też do takiej walki nie doprowadzić? Ja oczywiście życzę tego, aby Mamed zdobył pas. W ogóle chciałbym, aby te pasy powracały do Polski, więc bardzo liczę, że Andrzej Grzebyk, Michał Kita i Sebastian Przybysz nas nie zawiodą. Trzymam też kciuki za Mameda, ale niestety nie potrafię uwierzyć w jego zwycięstwo, mimo że jako jeden z nielicznych wierzyłem w zwycięstwo Zawady z Thiago Silvą czy masakry z Longerem. Myślę, że siłą Mameda była zawsze szybkość, nieprzewidywalność i przede wszystkim duży głód zwycięstwa. Mamed był zawodnikiem bardzo ambitnym, ale też w pewnym stopniu pomagała mu tutaj ta seria zwycięstw. Podobnie było u Andersona Silvy, też tracąc ten pas stracił strach, tak, którym bardzo dobrze władał, którym potrafił rywali paraliżować, a to myślę, że była jego najgroźniejsza broń i u Mameda jest podobnie. Mamed został trzykrotnie w ostatnim czasie złamany i to oczywiście odbija się na zawodniku, ale też rywal widzi, że da się Mameda pokonać. Khalidov też został rozpracowany, wiemy jak będzie walczył, bo Mamed nie jest zawodnikiem, który wychodzi do pojedynków z planem na walkę, tylko jest to zawodnik walczący po swojemu. Z tego wynikał jego fenomen, że czuł bardzo dobrze walkę rywala, wiedział co w danym momencie ma zrobić, a ten instynkt gdzieś tam został zatracony, nie wiem czy przez kontuzję, czy gdzieś po prostu już minął pewien czas i tutaj Gdzieś ten instynkt opuścił Mameda, bo widzimy, że gdzieś tam Mamed trafi, czy złapie dźwignię, ale nie potrafi tego wykończyć. A Mamed młodszy o 10 lat to Askhamem czy Narkunem klatkę by pozamiatał, no a fakt, że tak się nie dzieje, już pokazuje, że trzeba coś tutaj zmienić. Dla kibiców, dla federacji i samego Mameda dobrze by było, aby coś wygrał, tak? Aby mógł poczuć, że jest w stanie wygrywać, bo te trzy porażki będą siedzieć Mamedowi w głowie i obniżać jego morale. To oczywiście też po części może być jakiś motywator do dalszej pracy, do pokonania tego Askhama, tak? To może być po prostu ogromna dawka motywacji, bo też na przykład Mamed zaczynał od 3 porażek, no ale właśnie, zaczynał, a dziś już Mamed powoli kończy swoją karierę i tę walkę odbieram w taki sposób, jakby wyjechać na wojnę czołgiem bez amunicji i liczyć na staranowanie rywala, tak? No tak po prostu to widzę, ale no chciałbym się pozytywnie zaskoczyć, przede wszystkim chciałbym zobaczyć dobrą walkę w wykonaniu Mameda, chciałbym, aby Mamed polował, a nie leżał na plecach, aby po prostu zawalczył tak, jakby to miała być jego ostatnia walka w karierze, a zarazem walka o pas UFC z Andersonem Silvą w jego prime. Mam nadzieję, że tak będzie, bo Mamed dostaje dużą szansę od KSW. Wiadomo, że już nie odzyska tego, co stracił, ale w tej walce można ugrać bardzo dużo, a stracił już praktycznie Mamed wszystko. Więc tutaj, tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, kiedy nie masz do stracenia już nic, no to faktycznie możesz zapolować i zawalczyć tak, jakby jutra miało nie być, więc będzie to walka, w której Mamed powinien pójść na 100%. Jeśli przy okazji przegra nokautem, no to polegnie w efektownej walce, ale fani raczej nie wybaczą mu kolejnej walki stoczonej na plecach, więc staram się wierzyć, że zobaczymy to, co powinniśmy zobaczyć przy okazji ich pierwszego pojedynku. No ale dla mnie faworytem jest tutaj Scott Askham. A co wy myślicie o tym zestawieniu? Czy się z nim zgadzacie? Czy może wolelibyście zobaczyć kogoś po wygranej w walce o pas? Czy może z sympatii do Mameda przymykacie na to oko i chcecie go zobaczyć właśnie w takim pojedynku rewanżowym? Bardzo jestem ciekaw tutaj waszej opinii, komentarze do waszej dyspozycji. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!